Global Gate to więcej niż instalacja. To połączenie sztuki, nowoczesnej technologii i interaktywnego doświadczenia.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Przygotuj się na wieczór pełen śmiechu. Tomasz Karolak zaprasza na swój stand-up 50 i co? W Kolonii, Rheine i Düsseldorfie. Muzyczny support zapewni duet Stanecka i Krebs. Patronat medialny PPTV.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? PPTV to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w PPTV.
Jesteśmy w Essen na terenie ZecheZollverein, dawnej kopalni węgla kamiennego, która dziś jest jednym z symboli niemieckiej kultury i dziedzictwa industrialnego. A tuż za mną widzicie Global Gate, monumentalne dzieło sztuki wykonane z kontenerów transportowych. To jedna z największych mobilnych instalacji artystycznych na świecie, której forma przypomina Bramę Brandenburską. Ale to, co kryje się w szczegółach, zobaczymy zaraz. Global Gate to dzieło Markusa Schäfera, artysty i kuratora, który podróżuje z tą instalacją po całym świecie. Wcześniej można było ją oglądać we Frankfurcie, Dubaju, Hamburgu. Teraz dotarła do serca Zagłębia Ruhry, do Essen. Każdy z 37 kontenerów został ułożony w taki sposób, aby stworzyć ogromną przestrzeń wystawienniczą. Ale to, co wyróżnia tę instalację, to wyjątkowy sposób, w jaki została zaprojektowana.
Grafika, którą widzicie na kontenerach, została stworzona przez Thomasa Wirtha. Przy pomocy sztucznej inteligencji jego projekt Głowa małpy został powielony 12 tysięcy razy. Z bliska wygląda jak abstrakcyjny wzór, ale jeśli spojrzycie na Global Gate z dystansu, zobaczycie coś zupełnie innego. Fresk Stworzenie Adama Michała Anioła. Ale to nie wszystko. Global Gate to także dzieło interaktywne. Na jego powierzchni umieszczono kody QR, które pozwalają zwiedzającym obejrzeć specjalnie przygotowane materiały wideo. To zaproszenie do głębszej refleksji nad tym, jak technologia zmienia nasz sposób odbierania sztuki i kultury. Global Gate to więcej niż instalacja. To połączenie sztuki, nowoczesnej technologii i interaktywnego doświadczenia. Jeśli jesteście w Essen, koniecznie musicie to zobaczyć na własne oczy. Jak długo sztuczna inteligencja będzie kształtować świat sztuki? Odpowiedź na to pytanie kryje się właśnie tutaj, w Zeche Zollverein. Wystawa do obejrzenia do końca marca 2025 roku. Serdecznie zapraszamy. Dla PPTV z Zeche Zollverein Sylwia Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Przygotuj się na wieczór pełen śmiechu. Tomasz Karolak zaprasza na swój stand-up 50 i co? W Kolonii, Rheine i Düsseldorfie. Muzyczny support zapewni duet Stanecka i Krebs. Patronat medialny PPTV.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? PPTV to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w PPTV.